Cześć kochani, z tej strony Zuzia, no i dzisiaj długo wyczekiwany filmik z moją mamą, z którą dzisiaj sobie troszeczkę pośpiewamy i zagramy w Song Challenge. Także oglądajcie do końca, bo naprawdę będzie się działo. Pamiętajcie o zostawieniu łapeczki w górę, subskrypcji, no i komentarzy, czy Wam się podobało. No i już nie przedłużając, zapraszam do filmiku i teraz wołam moją mamę. Mamo, chodź. Chodź. Tak już.
Hello. <laughs> To co, dajemy? Będzie się działo, patrzcie tylko, jak zadyma. Kto pierwszy?
Dobra, także kto pierwszy? No właśnie.
Ty.
Dobra, papier, kamień, nożyce.
Papier, kamień. Co? <laughs> A wiem już, no. Dobra, 3, 4.
4. <laughs> Dobra, jeszcze raz.
3, 4.
3, 4. Dobra, to ja wygrałam, czyli ty pierwsza.
Aha.
Dobra.
Ale. Słuchajcie, jakbym dała plamę, to nic nie mówcie. Chodzę. O, wiem, znam. Kleo śpiewała. Chodzę dziś znów, tylko po głowie, za krokiem krok. No co, fajnie. Czy to to? O to chodziło?
Tak, dobra, punkt, tylko jest chodzę znów tobie po głowie.
A. No tobie czy jemu po głowie, ale chodzę. Super. Mam jeden?
Tak.
Dobra, mam jeden.
Barwy, które kolorowy niesie wiatr.
1, 1.
Kolorowy wiatr, Edyta Górniak.
Wiedziała. Trwać. Czy ja znam piosenkę ze słowem trwać? Nic nie może przecież wiecznie trwać. Co zesłał los, trzeba będzie stracić. Anna Jantar. Nic nie może przecież wiecznie trwać.
Dobra, czyli 2 punkty, ja też.
Dwa mam, dwa mam. Dwa.
To Karmen, nie zabieraj mnie na dno.
Dno. O to już?
Sarsa Karmen.
Sarsa Karmen. No dobra, dwa, dwa.
Nie wiem, czemu przewijam tą stronę, nieważne.
Trzeba. A ty, Zuśka, coś za szybko. Wszystko wiesz. Chcieć. Kurde. No nie znam nic ze słowem chcieć. Chcieć to móc. Nie wiem.
A taka nowa piosenka, co teraz jest. Ona by tak...
Ona by tak chciała?
No. <laughs>
Ona by tak chciała. No słyszałam gdzieś. Ale to jest disco polo. Ja nie znam disco polo.
To nie jest disco polo.
<laughs> To nie jest disco polo? A to przepraszam.
<laughs> Dobra, czyli jest 2-2, tak?
Nie znam.
2-2? Chyba tak.
Tak.
Dobra.
Sorry.
Powiedz mi to w twarz, powiedz mi to w twarz. Zuzia Jabłońska, powiedz mi to w twarz.
No ja myślałam, że to takie coś będę miała łatwe. <laughs> Kocham. Kocham cię, kochanie moje. Kocham cię, a kochanie moje manam. O, wiem, znam. A, ale to wcale nie jest takie proste. O, sorry.
One last time, I need to be the one who takes you home. Ariana Grande. Ariana Grande, One Last Time.
A, no a jak ja coś będę miała po angielsku, przecież ja nie umiem. Nie wiem. One.
Przed chwilą to śpiewałam.
To pamiętam taką piosenkę zespołu U2. One, one, na, na, na. Coś tam było. Na, na, na.
One love, one love, one love, one life.
One life. O, no to właśnie. U2, tak, pamiętam tę piosenkę, ale przepraszam was, dzieci kochane, nie znam angielskiego. Jak to Adrian mówi, kurczaczki. <laughs> Zaliczasz?
Tak.
Wy też?
Ciągle? Ciągle, ciągle.
No, za długo się zastanawiasz, moja droga, teraz.
Ciągle. Jezu, nie wiem, co może być ciągle.
Ciągle.
Ciągle? Ciągle?
Podpowiem ci, ciągle pada.
Nie wiem, jak to leci.
Świat. Świat ma tyle barw, są tuż obok mnie. Nie wiem, kto to śpiewa, ale znam taką piosenkę. Jest słowo świat? Jest.
Jest. Mama, mama, mama ostrzegała, będziesz sama, sama wianki swoje zaplatała.
<laughs> Oto tą piosenkę słyszałam. <laughs> A to jest też disco polo.
Nie wiem w sumie.
Tak. No to brawka. Jak jest to za piątka? Słuchajcie, kochani. Zgadłam nie wiem ile, policzę później, ale chcę wam powiedzieć jedną rzecz. Zdecydowałam się, że zakładam swój kanał. Pobiję Zuśkę, ona ma 47 tysięcy, ja będę miała co najmniej 50 tysięcy. Muszę być lepsza. Będę śpiewać, tańczyć, gotować, prać. Wszystko wam pokażę w domu, co mamy. Nara, ziomale.
Dobrze, kochani, także dziękuję wam <laughs> bardzo, bardzo serdecznie za oglądanie. Piszcie w komentarzach, czy ma mama faktycznie założyć kanał. Pamiętajcie o zostawieniu łapeczki w górę, suba. <laughs> No i do zobaczenia w kolejnych filmach.
Powiedzcie.